Jak przygotować się na sąd ostateczny? Chodzi o to, żeby żyć uważnie, żeby w każdej sytuacji, szczególnie w tej, w której muszę podjąć poważne decyzje, zdawać sobie sprawę, że chwile naszego życia są podobne do rozstajów dróg. Czasami są dwie drogi, które rozchodzą się w dwóch różnych kierunkach, czasami jest ich więcej. Muszę ciągle odpowiadać sobie na pytanie, czy wiem, dokąd idę, czy chcę być szczęśliwy na zawsze i muszę wybierać taką drogę, która do tego szczęścia doprowadzi. Bo to nieprawda, że wszystkie drogi prowadzą do wiecznego szczęścia. Są takie, które prowadzą do wiecznego nieszczęścia. W takich decyzjach, w ich podejmowaniu pomaga codzienny rachunek sumienia. Warto sobie, tak jak w Kościele od wieków jest to przyjęte, kilka razy dziennie, najlepiej około południa, a potem przed snem, przypomnieć sobie, co w moim życiu do tej pory, tego dnia było dobre. Warto na takim rachunku sumienia odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to, co dzisiaj zrobiłem, pomogło mi iść drogą do celu, czy raczej spychało mnie z tego szlaku, a może nawet sprawiało, że idę w przeciwnym kierunku. Warto też wyobrazić sobie, że stoimy przed Chrystusem, który spogląda na nas, patrzy w nasze oczy. Czujemy, że wszystko wie, że przenika nas do szpiku kości, ale przenika nas z miłością, a nie z grożącym palcem. Jak wtedy się czuję? Czy mam ochotę spuścić wzrok, odwrócić głowę od Chrystusa, od miłości? Czy jednak zbliżam się do Niego i mówię: Panie, tak długo na Ciebie czekałem, więc chcę być z Tobą już na zawsze. A Chrystus pomoże nam iść dalej, bo to Jego wzrok pełen miłości będzie naszym sądem ostatecznym, jak powiedział jeden z teologów, Hans Urs von Balthasar.